Mam wielki kompleks kolan. Nienawidzę moich kolan. I jest to śmieszny kompleks, najśmieszniejszy na świecie, ale bardzo, bardzo niemiły dla mnie. Pomimo tego, że mam normalne kolana, ale ja gdzieś tam zawsze widzę jakieś niedoskonałości w nich. No i niestety, no, dużo ćwiczyć, dużo przysiadów. I może kiedyś będę miała idealne, piękne kolanka. <laughs> Zapowiedziałam to mojemu narzeczonemu, że no, za te 10-15 lat, jak urodzę mu dwójkę dzieci, jemu albo i nie, no to na pewno będę chciała coś w sobie zmienić, no bo wtedy grawitacja działa jak i u każdej kobiety i często wiele rzeczy możemy wyeliminować ćwiczeniami, dobrym trybem, zdrowym trybem życia i pielęgnacją, a często pojawiają się w naszym ciele tego typu kompleksy, że niestety bardziej inwazyjne metody są potrzebne. I ja absolutnie tego nie neguję. Uważam, że jeśli ktoś potrzebuje, będzie czuł się choćby lepiej psychicznie, no jak najbardziej, aby tylko nie do przesady i aby tylko w ten sposób, żeby dalej wyglądał normalnie, bo niestety nie wiem dlaczego, ale moda na naszych polskich ulicach już coraz częściej się powtarza. Ja widzę klony dziewczyn, które wyglądają tak samo, bo chyba wyszło od tego samego lekarza. I to jest nieładne. Bądźmy bardziej naturalni, nawet jak mamy kompleks, nawet jak mamy często za duży nos, za duże uszy albo nie tak wystającą brodę, no to nie wstydźmy się tego. Tacy jesteśmy i tyle. Na czymś nasza charakterystyczność musi polegać.